Bo jest dziś ciepło, w ogóle słońce wyszło i jest tak się zrobiło sympatycznie. A my na samym początku naszej dwunastokrokowej drogi jesteśmy i bardzo chcę pozdrowić wszystkich uczestników Akademii Ocalenia. Wiem, że oglądają nas nie tylko uczestnicy tejże Akademii, ale po prostu tak dedykuję to nasze spotkanie wszystkim tym, którzy postanowili ruszyć na drogę zwycięzców, bo też wiedzą, że jest co zwyciężać w naszym życiu. Myślę, że każdy z nas jest złożony z tych rozmaitych porażek, które jednego zabiją, drugiego poranią, trzeciego mogą nawet wzmocnić. Michael Jordan, koszykarz wszechczasów, mówił, że za każdym sukcesem jego stoi przynajmniej 20 porażek, czyli proporcja 20 porażek do jednego zwycięstwa wydawała mu się do wytrzymania, skoro wytrzymał, no i został rzeczywiście tym bohaterem bohaterów, jeśli chodzi o świat sportu. Bardzo jestem wdzięczny wszystkim tym, którzy przystąpili do naszej podróży. Wczoraj mieliśmy okazję nie tylko posłuchać o kroku drugim, do którym za chwileczkę słów parę powiem, ale też była okazja, żeby wsłuchać się w słowa Jacka Racięckiego, który, jak być może niektórzy z Państwa wiedzą, a inni dopiero się właśnie dowiadują, jest od kilkudziesięciu, no przynajmniej 20, a bardzo mocno od kilkunastu lat człowiekiem, który pracuje na niwie popularyzacji tego programu dwunastokrokowego, nie w ujęciu dla jakichś ludzi związanych z tym czy innym uzależnieniem, ale jako uniwersalnym narzędziem do odbudowywania siebie, do zdobywania nowych kompetencji duchowych, do wchodzenia w prawdziwą swoją misję, misję życia, która, mam nadzieję, także waszym udziałem się stanie, bo możemy czasem przejść obok życia zupełnie, bym powiedział, niezaangażowani w nie i udaje się tak przetrwać. No? I może nawet czasem osiągnąć jakieś mniejsze czy większe sukcesy, może nawet założyć rodzinę, chociaż tu bez zaangażowania raczej sukcesów nie wieszczę. Ale zostawiając na razie to, co za nami, spójrzmy na to, co przed nami. Krok drugi to ciągle jest podręcznik numer 1, podręcznik biały, 12 kroków, zeszyt ćwiczeń. Dlaczego warto zrobić 12 kroków? I w kroku drugim są właściwie najważniejszym zadania, to są rozpoznać swoje lęki i odpowiedzieć na pytanie, kim jest Bóg. I mam nadzieję, że już się bierzecie za tą pracę, bo ona jest fascynująca i właściwie nieskończona, no bo <laughs> nikt z nas przecież nie wie, jaki jest Bóg, ani też nie jest w stanie w pełni go zrozumieć, bo gdybyśmy byli w stanie zmieścić Boga w naszych głowach, po cóż on by nam był? Po cóż mi taki Bóg, którego jestem sam w stanie wymyślić? To On mnie wymyślił i to jest na pewno bliższe prawdy, a właściwie samą prawdą, a nie to, że człowiek wymyślił, czy też zmyślił, jak niektórzy mówią, Boga. Już o tym wielokrotnie mówiłem, że najbardziej wierzący to są ateiści, no bo wierzą w to, że wszystko powstało z niczego, co jest absurdem jakimś w moim odczuciu, ale może się nie znam. Niemniej w drugim kroku mamy odkłamać obraz Boga, który być może nie jest już obrazem, tylko obrazą, czyli przykleiliśmy mu tyle cech naszych własnych albo cech naszych bliskich, których nie bardzo szanujemy albo się których boimy i widzimy go jako groźnego albo nieobecnego sadystę, który się nad nami pastwi. Więc to odbudowanie obrazu Boga prawdziwego jest kluczowe, żebym mógł zaufać w trzecim kroku, ale już w drugim, skoro uznaję fakt, że istnieje siła większa ode mnie, która może, pytanie czy chce, ale która na pewno może przywrócić mi duchowe zdrowie, wymaga tego, żebym się tej siły nie przeraził, dlatego że duchowe zdrowie jest raczej czymś, czego pożądam, niż czymś, co powinno mnie lękać. Oczywiście pojawia się cały ogromny problem, który w czwartym kroku będzie bardzo ładnie rozstrzygany. Ten problem się nazywa, czy ja przypadkiem za zdrowe nie widzę tego, co jest samo w sobie chore i wymaga interwencji karetki, którą być może słyszycie w tle. Karetki właśnie duchowej, ale też moralnej, że żyję i prowadzę swoje życie w taki oto sposób, że to ja jestem twórcą całego dekalogu i tego, co godziwe i co sprawiedliwe, co ważne i co prawdziwe, a cała reszta mnie nie obchodzi. Nie? Że jakby wytyczne zewnętrzne nie są dla mnie istotne. Więc jeżeli mam ochotę odzyskać zdrowie duchowe, no to tutaj musi się zmienić sposób postrzegania właśnie tej siły, która jest w stanie to zrobić. Ktoś niewątpliwie potężniejszy ode mnie, ktoś odwieczny i jak się okaże niedługo także kochający. Więc w tym ćwiczeniu pragnę, w tym suplemencie radzić wam, byście przystąpili do tej pracy i z pokorą, ale i z zaangażowaniem, czyli pisząc odpowiedź na pytanie, kim jest Bóg, w 5 zdaniach, nie żałuj sobie, <laughs> nie żałuj sobie, po prostu napisz tyle, ile jesteś w stanie o Panu Bogu w 5 zdaniach zawrzeć. Ważne, żeby to były zdania dla ciebie prawdziwe, czyli żeby to nie były wymysły jakieś. No i może się okazać, że to będzie praca <laughs> bardzo zabawna, dlatego że możemy naprawdę postrzegać Boga na taki bardzo naiwny sposób. Drugim zadaniem, który w tym kroku jest przed nami, to są właśnie owe lęki. Lęki, które się wielokrotnie pojawiają na kartach Pisma Świętego jako coś, co jest ewidentnie nam nie tylko wrogie, ale właściwe, w sensie często się lękamy, ale też co uniemożliwia nam miłość. Święty Paweł mówi o lęku jako o odwrotności miłości i dlategoż Wystrzegajmy się tych lęków. Więc jakie są twoje lęki, to jest pytanie, na które mamy odpowiedzieć w tym kroku drugim. I jak często z Bogiem o tych lękach rozmawiasz, też fajnie było to usłyszeć. Witam też wszystkich tych, którzy mówią mi dzień dobry, bardzo, bardzo miło, że jesteście, i Paweł, i Mateusz. Jeżeli oglądacie, słuchacie, to pomachajcie, zasubskrybujcie, czy jak to tam się zowie. Mówię w tej chwili, to spotkanie jest dedykowane tym, którzy ruszyli w warsztacie Droga Zwycięzców, właściwie w kursie Droga Zwycięzców tropem poznawania tego programu. Tak mówię tytułem wyjaśnienia i to dla nich głównie dedykowany jest ten suplement. Jak często rozmawiasz o swoich lękach? To jest pytanie, które warto sobie zadać, ale też jednocześnie warto namierzyć te sprawy, o których nie chce mi się rozmawiać z Bogiem. Czyli te lęki, które są tak głęboko zakamuflowane, że może boję się je ujawnić. To witaj, Łukasz, tak, miło mi cię widzieć. Fajnie, że jesteś, że mogę mieć no, takie jak to kunktatorskie podejście do tych lęków, że jak ja o nich opowiem, to one się ujawnią, a jak się ujawnią, to się okaże, że muszę to oddać, a wcale nie mam ochoty oddawać, więc to też bardzo jest pomocne. I dalej jest taka prośba, żeby odpowiedzieć sobie samemu, rzecz jasna, na pytanie, co sprawia, że unikam Boga. Znaczy, jakie są te powody, dla których się chowam w tych krzakach, nie, sławetnych, jak Adam gdzieś tam na golasa, aby czasem mnie Bóg nie dojrzał. To jest też istotna odpowiedź i to jest przedostatnie w zasadzie pytanie. Później jest taki eksperyment, który może was rozbawić, bo są dwie kolumny cech, które brzmią tak. Pierwsza brzmi kompetencje, władza, dokonania, efektywność, sprawdzanie się, zadania, cele, sukcesy. A druga kolumna brzmi miłość, komunikowanie, piękno, wsparcie, pomoc, opieka, uczucia. I te kolumny mają oddawać cechy Boga. I teraz zwykle zadaję pytanie, która z tych kolumn pełniej oddaje cechy Boga tak, jak ty go widzisz. No i zwykle wskazywana jest ta kolumna druga, w której jest miłość, komunikowanie, piękno, no bo nic dziwnego, no bo Bóg jest miłością. Ale tak naprawdę jedna i druga kolumna to nic innego jak pozytywne i takie, bym powiedział, reprezentatywne cechy dla mężczyzn i kobiet. I to jest podział na mężczyzn i kobiet. Więc wychodzi na to, że ten obraz Boga częściej w nas ma charakter takiej dobrej niewiasty niż mądrego męża, nie? Pełnego kompetencji, siły i tak dalej. To bardzo ciekawe. No ale jak będziecie rozwiązywać te zadania w tym naszym podręczniku do kursu, no to myślę, że takich uśmiechów parę was jeszcze czeka. Ważne jest też, żeby mieć świadomość, co muszę zrobić dzisiaj, i to jest dobre w kroku drugim, żeby już sobie zdać z tego sprawę, co muszę zrobić dzisiaj, by wziąć odpowiedzialność prawdziwą za swoje życie. Czyli czy nie jest przypadkiem tak, że niektóre aspekty życia z chęcią Przekazuję, oddaję, wyrzucam ze swojego asortymentu odpowiedzialności, bo mi lżej tak. Tak, ma pan pytanie, panie Kubo. Czy ja wierzę w Boga? To jest bardzo dobre pytanie. Gdybym wierzył, to umiałbym góry przenosić, prawda? To by było tak, jak mówi Ewangelia. Ja jestem praktykującym niedowiarkiem, tak się definiuję, czyli człowiekiem, który zdecydowanie ma świadomość, że nie wziąłem się tutaj z niczego, że musiała być jakaś miłość ogromna, a i inteligentna, która dała mi świat i dała mi życie. Ale czy moja wiara, można ją mierzyć, zważyć, nieść? Nie mam cienia wątpliwości, że Bóg jest. Czy to jest wiara? To jest przekonanie. Natomiast czy ja wierzę Bogu, to jest dużo ważniejsze, bo wierzyć w Boga to jeszcze nic. To znany fragment z listu świętego Jakuba mówi: i szatani wierzą i w tej wierze drżą. Ważne jest, czy wierzę Bogu, czy jestem w stanie Mu zawierzyć. Bo mogę naprawdę wierzyć w Boga i się Go bać, wierzyć w Boga i ubierać Go w takie ubrania, które są zupełnie nie Jego, wierzyć w Boga i widzieć w Nim opresję, czy sprawcę całego zła na świecie, co by było jakimś idiotyzmem, prawda? Ale nie musi tak być. Nie musi tak być. Dobrze, Kuba. Jeśli ma ktoś jeszcze jakieś pytania, to bardzo serdecznie zachęcam, bo powoli kończymy nasz suplement, który jest takim spotkaniem dzień po kursie. Kurs już się rozpoczął i były dwie jego odsłony. Ci, którzy są zainteresowani nim, zapraszam na stronę ocaleni.tv. Jeszcze parę osób dołącza, choć już zostało tylko 8 spotkań chyba, czy 7, ale można jeszcze dołączyć, bo wszystkie materiały, które są w trakcie kursu przekazywane, czyli wykłady, są później do zdobycia. Szatan widział i wie, że jest, czyli wierzy, ale nie jest chrześcijaninem. No mało tego, nie jest chrześcijaninem, jest po prostu przerażony obecnością Boga. Nie jest w stanie znieść tej miłości. To jest coś, co w sposób oczywisty pokazuje, że cała sprawa kroku drugiego nie zasadza się li tylko na tym, żebyśmy uwierzyli w Boga, ale żebyśmy uwierzyli Bogu. Pozdrawiam z grupy Starling Heights. <laughs> No, bardzo mi miło, Mikołaju. Pozdrawiam i ja. Super, super. Byliśmy w Sterling Heights. To jest, przypomnij mi, to jest Filadelfia, jeśli się nie mylę? Chyba tak. Bardzo, bardzo też serdecznie pozdrawiam. No i oczywiście Was zachęcam do oglądania treści na kanale Ocaleni TV. Tym bardziej, że już od A w Detroit. No jasne, o kurczę, no oczywiście. <laughs> Bardzo serdecznie pozdrawiam Detroit. Fajnie. Mieliśmy tam krótkie spotkanie, to był chyba kwiecień, tak? Czy maj? Już nie wiem, już mi się te miesiące mylą, czy to zimą było. Ale w każdym razie bardzo było miło. Bardzo, bardzo pozdrawiam całe Detroit, które jest z ogromnym... No mam w sercu bardzo głęboko. I było to miejsce, gdzie po raz pierwszy byłem na meczu, jak dotąd ostatni, na meczu futbolu amerykańskiego, który na żywo bardzo zyskuje, bardzo, bardzo zyskuje. Pozdrowienia dla Detroit. Kochani, chcę tylko powiedzieć, że w ramach tego kanału Ocaleni TV, czyli w ramach tej naszej YouTube'owej wysepki, zaczął się pojawiać cykl, który proszę was znajdźcie w tej zakładce 12 kroków, który będziemy realizować wraz z Jackiem Racięckim. To jest naprawdę fajny podcast, on się jeszcze nie w formie podcastu pokazuje, ale niedługo będzie. Na razie jest po prostu do obejrzenia. Pierwszy dotyczył jakby, no po co jest 12 kroków, a już w najbliższą niedzielę będzie premiera kroku pierwszego. Polecam serdecznie. I potem spróbuję co niedziela kolejne kroki, być może będą jakieś tam obsówki, ale tak czy owak cała dwunastka się znajdzie. A Jacek Racięcki to jest właśnie ten mężczyzna, z którym przed laty, już blisko 20 lat temu, nagraliśmy pierwszą w Polsce płytę poświęconą 12 krokom, czyli 12 kroków nie tylko dla chrześcijan, taka niebieska z palcem ku górze, o takim palcem jak ten, bo to był symbol tamtej płyty. No a teraz jesteśmy w ramach warsztatu Droga Zwycięzców, znaczy w ramach kursu Droga Zwycięzców też na tej drodze. Bardzo pozdrawiam wszystkich obecnych tutaj i tych, którzy później to odsłuchają. I jednocześnie zachęcam do odwiedzenia strony Ocaleni TV. Tam szczegóły o kursie, który już trwa, ale będą kolejne edycje. Być może się na nim spotkamy. No dobra, to pa. Spokojnego dnia. W Warszawie dzisiaj przepięknie. Zrobiło się nagle ślicznie.